W 1923 roku Lenin napisał list do władz partii komunistycznej, w którym proponował usunięcie Stalina ze stanowiska sekretarza generalnego, gdyż, jak stwierdził, jest zbytnim grubianinem i ta cecha u sekretarza generalnego staje się nie do zniesienia. Gdy Lenin zmarł, jego żona, Nadieżda Krupska, przekazała list nazwany Testamentem Lenina Komitetowi Centralnemu. Ale tam list Lenina trafił w ręce Stalina. On razem z Zinowiewem i Kamieniewem podjęli decyzję, aby listu nie publikować. Testament Lenina, dyskredytujący Stalina, pozostał tajemnicą kilkorga ludzi. Wtedy pozycja Stalina była jeszcze słaba. Musiał się liczyć z potężnymi wrogami. Był jednak od nich bardziej przebiegły. Zdobył poparcie szefa tajnej policji Feliksa Dzierżyńskiego, tego człowieka. Przy jego pomocy oraz Zinowiewa i Kamieniewa zwyciężył najpoważniejszego pretendenta do władzy, Lwa Trockiego. Później rozpoczął walkę ze swoimi sojusznikami, Zinowiewem i Kamieniewem. W 1926 roku stracili stanowiska. Stalin triumfował, ale był jeszcze potężniejszy wróg. Starzy bolszewicy. Ci, którzy wiele oddali w walce z samodzierżawiem cara, nie byli skłonni zaakceptować nowego samodzierżawia sekretarza generalnego. Dlatego pierwszy ruch Stalina polegał na rozluźnieniu ich szeregów. Już w 1924 roku ogłosił tzw. zaciąg leninowski. Chodziło o to, aby maksymalnie rozbudować rzeszę członków partii i zniszczyć w ten sposób wpływy starych bolszewików. Te zabiegi ułatwiały drogę do władzy absolutnej, lecz jej nie dawały.
Granaty mają.